Pocałunek po pijaku się nie liczy. Tak według statystyk twierdzi 50% mężczyzn, którym zdarzyło się całować z inną kobietą po pijaku. I ja się zastanawiam, co trzeba mieć w głowie, aby usprawiedliwiać zdradę w taki właśnie sposób. Tak, pocałunek po pijaku to zdrada. Jeśli całujesz się z inną kobietą, to znaczy, że twoja kobieta już ci nie wystarcza. Nie liczysz się z ukochaną osobą, nie myślisz o jej uczuciach, tylko o tym, by ją oszukać, by nie powiedzieć jej prawdy i uniknąć konsekwencji swojego zachowania. I nie tłumacz przypadkowych pocałunków instynktem, impulsem czy urokiem chwili. Jeśli nie potrafisz pić i się kontrolować, to alkohol nie jest dla ciebie. Wierność w związku to czysta przyjemność. Jeśli kochasz, to żadna inna kobieta nie ma do ciebie podejścia. Żaden pocałunek, flirt, to wszystko nie wchodzi w grę. Dlaczego? Bo tego kompletnie nie potrzebujesz. Jeśli tworzysz z kimś relację romantyczną, to budujesz ją na solidnym fundamencie. Chodzi mi o zaufanie, wierność, szacunek i tak dalej. I albo jesteś wierny, albo uganiasz się za wszystkim, co na drzewo nie ucieknie.